Cześć!
Cześć.
Dzisiaj przepis, który zaskoczy nie jednego, ponieważ mamy tu mało składników, a będzie to danie jednogarnkowe.
Tak. I można zaimponować na przykład swojej drugiej połówce.
Dokładnie.
Dobra, to co to dzisiaj w takim razie przed nami jest?
Musimy pokroić mięso.
Ale jak to się nazywa? Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest?
A, okej, no tak, no tak. <laughs> Będzie to makaron orzo
Okej.
z warzywami, cukinia, pieczarki i kurczakiem pokrojonym w kostkę.
Czyli jakaś nazwa? Orzotto?
Może być orzotto.
<laughs> Jak risotto, nie? Wiesz. Dobra, no to co, od czego zaczynamy?
<laughs> Zaczynamy od krojenia mięsa i warzyw.
To ja warzywa.
Ja. Warzywa, no dobra.
Mm. Dobra, yy, ten, to mi daj.
Co dla Ciebie to?
To dla mnie to.
Ale musisz wydrążyć cukinię.
O nie. Może jednak kurczak? Yy, czy mam wszystkie warzywa skroić?
Tak, sam się o to prosiłeś.
O, świetnie, żebym się wkopał. Dobra, czyli na pół. Tak. Dobra. I drążymy. A nie mam nic na wydrążenie.
Masz łyżeczkę. Aha, miskę. Proszę bardzo. Wszystko mamy. E, drążymy cukinię, bo jak już są takie trochę starsze lub większe, to mają dosyć duże i twarde pestki, więc pozbywamy się tych pestek. I tak jak w przypadku dyni, z cukinii pestki również możecie wysuszyć i wykorzystać do na wiosnę.
Bardzo, bardzo dobrze. Tego się pozbywamy, nie?
No oczywiście, i drugiego końca też.
A, zapomniałem wcześniej.
A ja nie pomyślałam, żeby Ci o tym <laughs> powiedzieć.
<laughs> To mnie trzeba było patologicznie.
Dla mnie to już jest naturalne.
Krok po kroku.
Jak wydrążysz cukinię, to pokrój drobno cebulę. Bo najpierw sobie ją podpieczemy na patelni na, na tłuszczu.
Co dalej?
E, najpierw pokrój cebulę.
O nie.
Bo <laughs> cebulę podsmażymy sobie na samym początku.
Żałuję. Ale bardzo drobno?
No i nie musi być tak bardzo drobno, bo się zgubi w pozostałych warzywach.
Będziemy płakać.
No to smak ci nad
Dobra, jak to kroić, żeby to miało ręce i nogi? Tak paski, nie? Teraz?
paseczki, tak? A potem w kostkę.
Dobra, mam to. Co dalej?
E, wrzuć to wszystko na patelnię.
Nie jest tak źle ze mną. W tym czasie, co ty kroisz jednego kurczaka, już tyle pokroiłem.
Nie jednego.
Mhm.
<laughs> Już kroję prawie trzecią pierś.
Gdzie jest patelnia? To jest.
Tutaj z tyłu.
Dobra, co dalej?
Dalej. Mm, drobno posiekaj czosnek. Tutaj mamy czosnek.
A, znowu kolejne płaczące rzeczy.
Ale jakie zdrowe.
Do cebuli dajemy oliwę, taką jaką używacie po prostu.
Czy to jest wystarczająco drobno? Nie.
Mogą być drobniej. Pokażę Ci coś.
No jest.
Daj. Jak już masz tak drobno pokrojone, a masz taki wystający tutaj nóż, to będzie Ci łatwo tak zrobić, nie podkładając palców.
Oczywiście. Jest tuś ty szpecu jeden. <laughs> Nie no, wolę mieć palce jednak.
<laughs>
O.
Tutaj dodajemy trochę soli, żeby ta cebula, jak będziemy ją podpiekać, puściła szybciej sok i żeby była szybciej zmiękła. Podpiekamy ją na małym ogniu, najlepiej pod przykryciem, żeby wszystko zmiękło i się wydusiło dobrze. A tutaj pokrojone mięso znowu polewamy odrobiną oliwy, tak żeby wszystko było zmoczone. I posypujemy mieszanką przypraw. Mamy tu majeranek, czosnek, paprykę, sól i pieprz. Papryka słodka.
Pomóż.
Co pomóż?
<laughs> Skończyłem kroić, ale pomóż mi z sieką.
<laughs> No to teraz spróbuj posiekać.
A dobra, no. Nie, to się nie tak. Tak? Nie. Tak?
No.
Tak? Gites będzie?
Jeszcze drobniej. Tutaj jeszcze.
Jest, już jeszcze. A.
Daję radę. Tutaj mieszamy.
I co z tym teraz?
To daj na bok i krój pieczarki. Tutaj przyprawione mięso mieszamy, żeby mniej więcej wszystkie kawałki były przyprawione.
Dobra, a pieczarki jak kroić?
Na pół
No.
i plasterki. Użyliśmy brązowych pieczarek, bo akurat takie mieliśmy pod ręką.
Właśnie miałem pytać, czemu one takie dziwne.
<laughs> Ale jak najbardziej mogą być białe, zwykłe pieczarki i będzie tak samo smakowało.
Takie?
Tak. Mhm.
Za grube?
Im cieńsze, tym będzie mniej wyrazisty smak.
No, jak zawsze. A, mniej wyrazisty, czyli lepsze, grubsze.
No, mniej wyrazisty, mniej będzie aromatyczny, będzie tak samo, bo masz ten sam pieczarek.
Aromatyczny. Aha. No dobra.
Będzie mniej czuć przy jedzeniu.
Aha. A chcemy więcej czuć, czy chcemy mniej czuć?
Ale jak ty nie lubisz, zależy od Ciebie, czy lubisz grzyby, czy nie. Ja na przykład lubię grzyby, więc
Ja średnio, ale dobra, dostosuję się. Co, czekasz na mnie?
czekam na Ciebie.
No to pomóż. Albo cukinię krój, albo coś innego. Tylko weź, że może nakroi razem ze mną.
Dobra, kroimy.
Możemy się podzielić. Miejsca dla każdego.
Trzeba kontrolować też cebulę, czy się nie przypala.
Tak, to patrz ty, bo ja jestem jednozadaniowcem.
Wiem.
Jak kroję, to kroję i nie myślę o niczym innym.
No ale co to by było, jakbyś sam robił?
No to bym pewnie spalił cebulę i bym ją robił drugi raz.
No to tak nie może być. No. Dwa razy dłużej ci wszystko zejdzie.
No to co zrobić? Takie życie.
Ok, cebulka nam się dusi.
No, a teraz możecie zobaczyć, że kuchnia to nie tylko gotowanie, ale to też spędzanie czasu razem, obok siebie.
Jak jest duża deska, to się nawet można zmieścić nawet tam.
A przyciąłem się.
Serio?
Dobra, cięcie.
<laughs>
Czasem się zdarzają wypadki, więc wracamy po, po małej przerwie. A, pieczarki skrojone, czyli na sam koniec się przyciąłem. No, ale, a nie, no właśnie, wydawało mi się.
Dwie pieczarki jeszcze masz. Zlały się ze stołem.
A, już myślałem, że tak pięknie, dobrze. Muszę być bardziej ostrożny. Dobra, już kończę, więc nie popędzaj mnie, bo kolejny palec pójdzie.
I teraz <laughs> jak skończysz, to włączy, włożymy sobie do cebuli i będziemy dusić razem. Wtedy ten aromat wyjdzie cały z tych pieczarek. Jak cebula jest już podduszona, dodajemy tutaj pieczarki.
Pomogę. Przytrzymam.
Na razie pieczarki, dlatego że czosnek, jakbyśmy teraz dodali, by się przypiekł za mocno, to mógłby być gorzki. Więc na razie same pieczarki, żeby puściły sok. Ok. Oczywiście szczypta soli, albo dwie, żeby pieczarki, żeby pieczarki, <laughs> dokładnie, a po to tylko, żeby pieczarki puściły szybciej wodę.
Ile tu jest szczypta? Zapraszamy do odcinka.
I przykrywamy, żeby szybciej się wydusiło. I ciągle gotujemy, pieczemy, podpiekamy na średnim ogniu. Teraz dodajemy czosnek. Chwileczkę podpieczemy czosnek. Mamy kurczaka.
Dobra, daj.
Czekamy, aż kurczak troszkę się podpiecze i dodamy orzo.
A ile to jest troszkę?
No, zobaczymy tutaj, on się zrobi taki biały trochę bardziej. On tu zaczyna już chwytać. Kurczak już zaczyna robić taki właśnie biały, jak będzie mniej więcej cały, tak lekko podpieczony, to dodamy orzo i szklankę wody. Taką szklankę, już chcesz zapytać, ile to jest szklanka wody, tak?
To też, ale chciałbym dopytać bardziej, czy orzo nie trzeba jakoś wcześniej gotować?
<laughs> Nie, ono będzie się tutaj dusiło na małym ogniu razem z tymi wszystkimi warzywami yy, i mięsem. Ono wtedy zmięknie po prostu pod wpływem tych wszystkich przypraw i wody.
Dobra, okej.
Ok, teraz dodajemy orzo.
Orzo to jest to, proszę.
Tak, syp całe orzo.
A, wsypać. Ale to dziwnie, tak wsypać surowe.
Ogień na średnią moc.
Co teraz?
Mamy dziewięć, o, dziewięć stopni mocy, więc mniej więcej na cztery.
Właśnie, co to jest średnia moc? cztery.
trzy, trzy na trzy.
No, czyli na trzy, czyli tak mniej niż pół.
Na trzy. Mniej niż pół.
Co dalej?
<laughs> Teraz, ok, to wszystko tak ładnie pachnie. Teraz dajemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody.
Dobra.
Śmietanka idzie na koniec. Tak.
Okej.
I mniej więcej dziesięć minut to wszystko dusimy razem.
Dobra, to ja ustawiam minutnik.
Okej, może być z minutnikiem, jak tam lubisz.
Dobra, według mojego zegarka minęło dziesięć minut, no to sprawdzamy. Jest już gotowe, czy jeszcze chwilę?
Jeszcze, jeszcze musimy dodać cukinię. Dopiero po cukinii będziemy myśleć, co dalej.
A, no tak. Zapomniałem o niej. Dobra, no to dodajemy cukinię.
<laughs> Nasz główny składnik. Ok, cukinię wmieszamy we wszystko i znowu odstawimy pod przykrycie na przynajmniej dziesięć minut. Po dziesięciu minutach spróbujemy, czy już wszystko zmiękło jak należy.
Dobra, to ja znowu ustawiam minutnik na dziesięć minut i widzimy się za chwilę.
Jeszcze nie minęło dziesięć minut, ale wmieszaliśmy cukinię do wszystkiego i wydaje mi się, że jest za mało wody. Może to być wszystko za bardzo potem takie łykowate, więc dolewamy sto pięćdziesiąt mililitrów na próbę. Zobaczymy, ile to będzie.
Czyli łącznie będziemy mieć ile? dwieście pięćdziesiąt było wcześniej, tak?
Tak, dwieście pięćdziesiąt i sto pięćdziesiąt, czterysta.
plus sto pięćdziesiąt, czyli mamy czterysta mililitrów.
No i to wystarczy.
Ale to wszystko też zależy oczywiście od wielkości warzyw i ilości mięsa, które się dodaje.
Ilości wszystkiego, tak.
No.
Minęło dziesięć minut, ale mięso i cukinia potrzebują jeszcze trochę czasu, więc dołożę, dokładamy jeszcze kolejne dziesięć minut, więc w sumie z cukinią będzie się piekło dwadzieścia minut. Bo to jednak musi mocno zmięknąć, inaczej skórka będzie za twarda, a mięso będzie łykowate. Już cukinię mamy miękką.
Czyli łącznie minęło ile?
dwadzieścia minut z cukinią.
Ale wcześniej było jeszcze dziesięć minut.
Tak, bez cukinii, z orzo i mięsem.
Czyli pół godziny gotowania czy pieczenia.
Tutaj możemy dodać teraz jeszcze, jeżeli lubicie ser, można urozmaicić sobie smak serem twardym, długo dojrzewającym. Ja tutaj wykorzystuję na tą ilość około pięćdziesiąt gram tego sera, więc dosyć sporo. No ale to trzeba lubić, tak? On jest dosyć słony, ma taki specyficzny posmak. Jak on zacznie się tutaj już tam przytapiać, można użyć też tartego. Jak zacznie się topić, to na koniec dodajemy śmietanę. trzydzieści procent. Ok, tutaj już zaczyna się ser topić. Nada tej konsystencji takiej lekko ciągnącej tej, temu sosowi. I dodajemy śmietanę, śmietankę.
Ok.
I co teraz dalej?
Teraz trzeba wszystko wymieszać i doprowadzić do wrzenia śmietanki. W sensie tego całego sosu razem ze śmietanką już, tak? Bo ostudziliśmy teraz ten sos. Po dodaniu tych wszystkich składników. Jak będzie już, jak zawrze i będzie gotowe, to trzeba spróbować, czy odpowiada Wam smak.
I ewentualnie pewnie przyprawić, co?
Tak, no ewentualnie sól, pieprz, czosnek granulowany wtedy już.
I co, i koniec?
I koniec, można jeść.
No to nie tak źle.
Do tego nie musicie nic podawać. Macie tutaj już makaron, macie mięso, macie warzywa, więc to jest w sumie jedno garnkowe danie na jeden talerz.
I takie mi się podoba.
Nasze danie jest już gotowe. Teraz zostało je ozdobić.
I spróbować.
Tak. Używam oczywiście też tego sera twardego, długo dojrzewającego, tylko tartego po prostu. I tyle wystarczy. Dzieje się magia. Wygląda naprawdę nieźle.
No. Dobra, to próbujemy.
Próbuj. Co zrobiłeś? Razem zrobiliśmy, ale...
Jakie gorące.
Tak, prosto z patelni. <laughs>
Bardzo dobre.
Takie danie możecie przygotować sobie na weekendowy posiłek, ale również można je spakować na wynos do pracy i odgrzać w mikrofali po prostu. My tak często robimy.
Mm.
Hmm. Jeśli spodobał Wam się ten przepis i chcecie ten i wiele innych, to zapraszamy Was
Do naszej społeczności, gdzie publikujemy nie tylko nasze przepisy, ale również taką instrukcję krok po kroku, co jak wykonać dla takich opornych jak ja, razem z całą listą zakupów i tak dalej. To, gdzie możecie nas znaleźć, macie link w opisie. Zapraszamy.